Hej, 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 witajcie w kolejnym odcinku z serii Assassin's Creed Brotherhood w trybie multiplayer. Dzisiaj dama w czerwieni, a mapka... Mm, mapka będzie Pienza nocą. Tak. Yy, dobrze, dobrze, bardzo dobrze. Nowa postać, nowa mapka, czyli filmik ma szansę na yy, dostanie się na YouTube'a. Bo w każdym filmiku jest zawsze inna postać, inna mapka i właśnie tak chcę zrobić zawsze. O Jezu, coś mi znowu mapka zalała. No tak, ale to jest typowe, zawsze dziesięć sekund mam w tyle na początku.
Your objective is to assassinate assigned targets. Avoid other Templars.
Dobra. A dzisiaj naszą pierwszą ofiarą jest medyk. I need the medic. Ach, coś mi uciekł. Dobra, biec nie będę biegł, bo mało punktów dostanę. No tak, no tak, super, na dachy wbiegaj, no. Uwielbiam to. Dobra, dobra, żeby... Gdzie on... Co? A, tu jest, dobra, okej, okej. Mm. I hop, siop. Dobra, pierwsza ofiara. Drugie miejsce. Ach! No kiedyś musiało się zdarzyć, no typowe. Nie powinien być w ogóle zaskoczony z tego powodu. Dobra, myślę, że teraz wezmę pistolet. Może się przydać. Jeżeli znowu jakiś koleś będzie biegać po dachach, to łatwo będzie może go zdjąć. Dobra, gdzieś tu? Ten szlachcic jest chyba gdzieś blisko. Ale mi uciekł chyba. Hmm. A, widzę go. Dobra, jak się tylko schowa gdzieś za filarem. Okej, dobra, mógłbym w sumie... A. W sumie chciałem go wycelować, ale... Z pistoletu, ale nieważne. Głupia sytuacja. W takich miejscach teraz widać, że ktoś idzie do ciebie. Dobra, siadam na ławeczce, podejdzie, go zabije, przynajmniej... Ach! Przynajmniej taki plan miałem. Muszę przyznać, rzadko zdarzają się takie sytuacje, kiedy właśnie mógłbyś użyć ukrytego i incognito i wszystko na raz. Ale nie, oczywiście, koleś musiał podejść i... Dobra. Jedziemy dalej. Muszę się skupić na grze, ja nie mogę tak też mówić i grać jednocześnie. O nie, nie lubię czegoś takiego. Idzie takich pięciu i nie wiesz, który z nich to ten prawdziwy. Ale to jest chyba ten. Tak jeszcze muszę się upewnić. Ale za daleko jest od grobu, to jest on. Tak, to jest on. Ha! Dobrze.
Hmm. Wadą takiego łażenia jest to, że jeśli zachowujesz się jak bot i łazisz przez całą sesję, tak właśnie, to... to potem nie masz szansy na, na zabicie nikogo. No chyba, żeby tobie wbiegł w ten tłum, w którym akurat jesteś. Dobra, chwila. Dlatego ja... Chwil... Ach, chciałem go otruć. A, w nosie. Chyba tam widziałem jakąś... A, dobrze, dobrze widziałem.
Done.
Dobrze.
You have taken the lead.
Początek może nie był zbyt dobry, ale już teraz pierwsze miejsce mam znowu. Muszę się utrzymać. O, znowu szlachcic. Tym razem cię zabiję. Where are you? Ty są? Nie, nie. To jest... To jest... On. Tam jest. Ach! Coś mam pecha do tego szlachcica dzisiaj. Ach, dwa razy próbowałem go zabić i dwa razy mi się nie udało. No nieważne. Mm, straciłem pierwszą pozycję. Muszę to nadrobić jakoś. Gdzie jest ksiądz? Where are you? There you go! No, coś mi ta trucizna nie działa, no ej. Może trzeba kółdeczkę? Nie, nie wiem. W sumie to jest moja druga sesja, w której uży- <laughs> korzystam z tej trucizny, także zbytnio nie wiem, jak ona działa. Znaczy ja wiem, jak działa, ale czy trzeba podejść, czy trzeba kółdeczkę założyć? Ha!
You have taken the lead.
Dobrze. Ach! Uroki pierwszego miejsca, uwielbiam to. Tym razem może wezmę zmianę. Może się przydać, może się przydać. Ale musimy, <laughs> musimy się naładować najpierw. Okej, okej, okej. A, gdzie jest ksiądz? Znowu. Na spokojnie, żeby nikt mnie nie znalazł, bo jestem na pustej ulicy, a gonią mnie dwie osoby. Dobra, usiądę na ławeczce. Za dużo ludzi mnie goni. Trzeba obserwować teren. To jest on. Czyżby?
Done.
Ha! Ha, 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 ha! I co? I co? E, łyso. Tak, przepraszam za moją ekscytację tutaj, ale po prostu <laughs> ładnie mi idzie na razie. Dobra, trzeba uciekać. Fuck, to jest on. Mm. Nie zdążyłem. Shift, głupi shift.
Dobra, spokój, spokój. <laughs> Ta gra za dużo emocji. Naprawdę, za dużo emocji pobudza.
Contract lost.
Spokojnie, <laughs> no spokojnie. Teraz łowcę. Gdzie jest łowca? Hmm. Dobra, postoję sobie w tłumie. Hmm. Jak ja mam do tego kolesia podejść? Czekać, aż on odejdzie znowu od tłumu? Nie lubię takich kolesi, co taką strategię mają. Bo mi się wydaje, że oni po prostu tylko zaśmiecają swoją obecnością sesję. Za dużo punktów nie dostaną. A teraz mi się udało. Teraz mi się udało, ładnie. Ładnie to zrobiłem. Dobra, spokojnie, spokojnie. W którą to stronę trzeba pójść? Prosto w lewo, w lewo, w lewo. To jest on. Ach, no nie, znowu po dachach. Kiedyś musiało się znowu. Może i punktów dużo dostaję, ale częściej ginę niż zabijam. Także staty mam mniej niż jeden, niestety. Niedobrze. Dobra, gdzie jest on? Koleś z bródką. Chyba. Tak, to był tam. I... trzysta, czterysta, haha. czterysta punktów. Dobra, postaję sobie w tłumie, póki nie dostanę zlecenia. O, o! Noż! Wydawało mi się, że ja szybciej rzuciłem petardę niż on wcisnął lewy przycisk. Hm. Myślałem, że go ogłuszę, no. Mm.
Ogólnie minuta została. Z kawałkiem. Ach.
The match will end in one minute.
I prosto w ramiona, tak. Dobra, dobra. Mm. Chyba za długo gram w tą grę dzisiaj. Dobra. Ostatnią minutę będę w tłumie łazić. Jeszcze mógłbym kogoś zabić w sumie, ale mam pierwsze miejsce, nie chciałbym się ujawniać. Ten koleś albo mógł mieć takie szczęście, jak ja miałem wtedy, albo miał wizję Templariusza.
Thirty seconds remaining.
Innej możliwości nie ma. A nie, jeszcze mógł mnie tą kłódeczkę mi wcześniej założyć. siedemnaście sekund. Chyba kolesia już nie, z-, nie dogonię, chociaż idzie w moją stronę. Ach. Tak myślę sobie, hmm. Może na dach wbiję, to nikt mnie nie zabije przynajmniej. No! <laughs> Skąd ja wiedziałem, że to... Zatkało trochę.
You have finished first.
Tak więc to jest na tyle na dzień dzisiejszy. Yy, za dużo dzisiaj gram już, także kończę. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. A ja zapraszam was do kolejnego odcinka, który wyjdzie może niebawem. Z tej strony MWizzArt, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.